Znajdujemy się na terenie Przedszkola Specjalnego w Wojewódzkim Szpitalu Rehabilitacyjnym dla Dzieci w Jastrzębiu-Zdroju. Bohaterem dzisiejszej opowieści jest nasz podopieczny Wiktor Miller i jego mama. Wiktor to wesoły chłopiec, który niestety wymaga intensywnej rehabilitacji i pomocy wielu specjalistów. Urodził się jako chłopiec zdrowy. W okresie trzeciego miesiąca życia mama zauważyła, że Wiktor nie rozwija się tak, jak rozwijają się zdrowe dzieci. Wiązało się to z tym, że Wiktor nie odciągał rączek do góry. To bardzo zaniepokoiło mamę, która zaczęła szukać pomocy u specjalistów, aby zobaczyć, co się dzieje z jej synem. I różnorodnych konsultacjach okazało się, że Wiktor choruje na hipotonię mięśniową. Wiktor ma zwiotczałe mięśnie, a oprócz tego ma jeszcze choroby współistniejące. Wiktor jest również niepełnosprawny intelektualnie oraz ma zaburzenia związane z genetyką. Ta sytuacja spowodowała, że życie całej rodziny zmieniło się. Jak Państwo wiecie, jak się ma zdrowe dziecko, życie rodziny toczy się wokół tego dziecka, planujemy, co będzie dalej z naszym dzieckiem, jaka będzie przyszłość, jakie przedszkole, jaka szkoła. A w sytuacji tej rodziny te plany przestały istnieć, dlatego że centrum skupienia rodziny było na jeżdżeniu do różnych klinik, specjalistów, diagnozy, po to, żeby pomóc swojemu dziecku. Ta rodzina już nie ma normalnego życia. Ich życie toczy się wokół Wiktora. Wiktor ma obecnie 5 lat. Jego rozpoczęcie chodzenia to jest intensywny okres, kiedy tym bardziej tej rehabilitacji potrzebuje, bo to jest największy okres rozwoju i szansy, że on będzie kiedyś samodzielnie chodził. W związku z tym bardzo serdecznie apelujemy i zapraszamy Państwa do pomocy. Do pomocy naszemu Wiktorowi i do pomocy Kubusiowi. Zapraszamy Państwa na festyn 23 sierpnia Podaruj Szczęście. Jak przyjdziemy wszyscy razem, nie dość, że będzie świetna zabawa, to do tego jeszcze pomożemy. Pomożemy dwójce niepełnosprawnych dzieci z naszego miasta. Serdecznie Państwa zapraszamy. My i Wiktor, tak? Wiktor też zaprasza? Piąteczka. Wiktor też zaprasza.